Jak się nazywasz? Shalona Kate. Jak? Shalona Kate. Ja? Kate. Kate. A twój partner? Ron. Ron Masz nickname? jakiś pseudonim? Ron. Oczywiście. Dlaczego akurat szalona Kate? Um, Mam bzika na punkcie tańca. Uczyłam się swingu i co wieczór chodziłam na lekcje, mimo że pracuję na cały etat w szkole. Jeśli wyślemy cię do Vegas, będziesz musiała rzucić pracę. Wezmę well, tydzień a urlopu, a potem powiem we'll im o swoich planach. Teraz rozumiem, cool dlaczego szalona Kate. Now.